Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zmienić możliwość podpisywania plików PKZ z profilu zaufanego na podpis elektroniczny SimplySign. W prawym górnym rogu wchodzimy w ustawienia OSK, schodzimy na dół. W miejscu podpis elektroniczny zmieniamy na SimplySign, zapisujemy zmianę. I co teraz się stało? Gdy wejdziemy w kursanta, nie mamy już tego całego okna dialogowego do przeciągania plików, tylko mamy już przycisk Zaktualizuj PKZ. Po naciśnięciu tego przycisku zostaniemy przekierowani na stronę SimplySign. Jednorazowo trzeba będzie wpisać dane logowania do produktu, a następnie już tylko wpisując tokeny i PIN aktualizujemy PKZ. Na dziś to wszystko. Dziękuję.